Kolejny zapach od Jeanne Arthes z miejscowości Grasse. Są to tanie zapachy, po dwadzieścia złotych akurat ten kupiłem. Niektóre są po dwadzieścia pięć, niektóre po trzydzieści. E, na razie jeszcze nie mam wyrobionej opinii o tej firmie. Wydaje mi się, że próbują naśladować oryginały, ale zbyt dużo pozytywnych komentarzy to trochę źle. Mam wrażenie, że te komentarze są lekko naciągane. To jest chyba jako jedna, jedyna firma taka w miarę tańsza, która ma bardzo dużo pozytywnych opinii na Fragrantice, bo z reguły inne nie mają. Co on ma w składzie? Cedr, cytrynę, neroli, drzewo sandałowe, piżmo, bazylię, lilię i artemisia. Nie pamiętam, co to po polsku znaczy. To jest artemisia, to jest ziołowo w górze. Jakaś roślina po prostu. Jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu. Ten zapach przypomina jakiś oryginał? Tak, podobno przypomina Lomani pour Homme. Lomani akurat wąchałem. Drakkar Noir nie wąchałem. Mam nadzieję, że nie będzie pachniał jak Lomani, bo zapach Lomani nie przypadł mi do gustu. Ktoś tam pisze, że ma nutkę z lat osiemdziesiątych. Oby nie. Niektóre nutki z lat osiemdziesiątych, jeżeli chodzi o zapachy, to już są przestarzałe. Piosenki są fajne akurat. Rocky Man. Znowu buteleczka przypominająca Jean Paul Gaultier. Jak psika. To zaraz otworzymy. Uwaga. Kurczę, rzeczywiście pachnie jak ten Lomani. Słabo. Myślałem, że będzie pachniał inaczej, ale jednak nie. Te komentarze akurat są zbieżne. Pachnie jak Lomani pour Homme. Należy zaznaczyć, że Lomani pour Homme miał za zadanie pachnieć jak zapach Armani i Drakkar Noir. No właśnie. Jest to zapach typowo męski. Faktycznie z lat osiemdziesiątych, tak bym powiedział powyżej czterdziestki. To by było na tyle. Dzięki za uwagę.